Cześć! Do wyborów został tydzień, także najwyższy czas przeanalizować kolejny spot wyborczy. Dzisiaj porozmawiamy o spocie Lewicy. Zaczynajmy! Standardowo zacznijmy od omówienia grupy docelowej. No i w tym przypadku grupa docelowa nie jest ściśle określona. Oznacza to, że spot ten jest zarówno adresowany do młodych, jak i do seniorów, do kobiet i do mężczyzn, do niepełnosprawnych i przedsiębiorców i tak dalej. Wynika to z postaci występujących w spocie oraz narracji.
Jesteśmy różni, tak jak różne są miejsca, w których żyjemy i rzeczy, które robimy, ale przecież tak wiele nas łączy.
A skoro mowa o narracji, to warto się jej dokładnie przyjrzeć, bowiem jest ona trójdzielna. Pierwsza z nich prowadzona jest przez anonimową narratorkę, która identyfikuje się z lewicą.
Dołącz do nas, bo Polska może być naprawdę fajna.
Druga z nich prowadzona jest przez zwykłych obywateli, którzy oczekują jakichś konkretnych zmian w Polsce.
Jest tylko jedna Ziemia. Nie ma planety B.
Chcę oddychać czystym powietrzem.
Seniorzy zasługują na tanie leki. Wszyscy zasługują na tanie leki.
Zaś trzecia jest prowadzona przez polityków, którzy zachęcają widza do wzięcia udziału w wyborach, a także oddania głosu na lewicę.
trzynastego października masz wybór. Wreszcie masz wybór.
trzynastego października możesz zmienić wszystko.
trzynastego października zdecydujesz, jaka będzie Polska.
W związku z tym możemy dojść do wniosku, że trójdzielna narracja przybiera właściwie dwie formy. Zwykli obywatele pełnią rolę głosu ludu i mówią o swoich potrzebach, jednocześnie reprezentując Polaków. Zaś anonimowa narratorka i politycy lewicy odpowiadają w domyśle na te prośby i postulaty obywateli. Dzięki temu widz, który zgadza się z poglądami czy prośbami przedstawionymi w spocie, identyfikuje się z lewicą, jednocześnie stając się jej zwolennikiem. Jednak wykorzystanie tego typu narracji nie byłoby sensowne, gdyby nie warstwa wideo. W związku z tym teraz porozmawiajmy chwilę o niej. Nie będę ukrywał, że pod względem wizualnym spot ten mnie nie porwał i zastanawiam się, czy w ogóle kogokolwiek byłby on w stanie porwać. Bowiem ma on formę bardzo przewidywalną. W centralnej części kadru umieszczona jest postać. Z tyłu głębia ostrości, wiadomo. W większości ujęć, o ile nie we wszystkich, mamy do czynienia ze światłem zastanym. Poza tym praca kamery jest dość monotonna. Oddalenie, zbliżenie, oddalenie, zbliżenie i tak w kółko. Nie wiem, kto stoi za realizacją tego spotu, czy jakieś studio, atelier, agencja marketingowa, czy może ludzie z marketingu lewicy. Natomiast nieważne, kto jest twórcą, nikogo nie obwiniam. Jednak gdybym sam miał przygotować spot wyborczy dla jakiejś partii, to zdecydowanie bardziej bym się postarał. Ale jest to moja subiektywna opinia. Jak wspomniałem wcześniej, spot ten jest dość monotonny. No i takie wrażenie jest spotęgowane przez pracę kamery, przez mało dynamiczny montaż, a także przez patetyczną muzykę.
Zabieg ten z pewnością miał na celu podkreślenie profesjonalizmu, spokoju czy też chęci rozmawiania z Polakami w sposób kulturalny i przyzwoity. W spocie nie znajdziemy bezpośredniego obrzucania rządu czy też innych partii wyzwiskami, obelgami lub też, jak kto woli, barwnymi epitetami. Mam wrażenie, że zabieg ten miał podkreślić politykę nowoczesną prowadzoną przez lewicę, czyli rozmawiajmy i dyskutujmy, ale róbmy to w sposób w miarę kulturalny. No i mam wrażenie, że spot ten te wymagania spełnia. Jeśli oglądaliście moje poprzednie analizy innych spotów wyborczych, to z pewnością wiecie, że nie skupiam się bezpośrednio na treści, a raczej na tym, w jaki sposób ta treść jest przedstawiana. W przypadku tego spotu nie mamy bezpośrednio do czynienia z postulatami czy programem lewicy. Mamy raczej do czynienia, tak jak wspomniałem wcześniej, z pewnymi obiekcjami czy spostrzeżeniami wyborców. Wyborcy ci nie są przypadkowi, bowiem gdy jest mowa o seniorach, to na ekranie widzimy seniora. Gdy jest mowa o klimacie, to na ekranie widzimy młodego chłopaka. Gdy jest mowa o nierówności płac, to na ekranie widzimy bizneswoman. Jest to całkiem normalny zabieg bazujący na stereotypach oraz mechanizmach stygmatyzacji, wykorzystywany w reklamach i ogólnie rzecz ujmując w marketingu. I oczywiście jest to dla mnie zrozumiałe. Mam jednak problem z interpretacją jednego fragmentu, w którym to na ekranie widzimy niepełnosprawnego, a w domyśle jest mowa o prezesie PiSu.
Nie może być tak, że wszystkie decyzje w Polsce podejmuje jeden człowiek.
Nie wiem, czy taka zagrywka jest zasadna, bowiem gryzie mi się ona z wymową całego spotu. No ale trudno. Na sam koniec warto wspomnieć o designie i sztuczkach marketingowych. I w tym miejscu muszę pochwalić twórców spotu za umieszczenie grafiki w prawym górnym rogu z napisem Lewica oraz numerem listy. W żadnym omawianym przeze mnie spocie nie spotkałem się z takim zabiegiem, a pełni on istotną funkcję. Bowiem przez cały czas pokazuje widzowi numer listy, a także nazwę komitetu. Oczywiście jest to niepełna nazwa, no ale nieważne. Dzięki temu u widzów budowana jest świadomość oraz rozpoznawalność lewicy. No i oczywiście ostatnia rzecz, której nie mogę pominąć z szacunku dla moich stałych widzów. Jest nią data wyborów. Pod koniec spotu mamy konkretny komunikat.
trzynastego października wybierz lewicę.
I oczywiście taki zabieg szanuję. A z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał ten Ci się podobał. Jeśli tak, to pamiętaj o tym, aby zostawić subskrypcję po to, żeby być z moimi materiałami na bieżąco. Życzę Ci wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia.